Cześć kochani, witajcie, z tej strony Sylwia. Gotowi na odcinek z LOL Surprise? Dzisiaj będzie wyjątkowe spotkanie, ponieważ mamy słoneczny, ciepły dzień. Laleczki LOL Surprise są na spacerze, niektórzy bawią się w piaskownicy, a zaraz do nich dołączy prawdziwy chłopiec LOL Surprise. O rany, co za upał, dziewczyny! O, nie da się wytrzymać. Ja to chyba zaraz pójdę się schować do domu. Marzę o jakiejś kąpieli. Ja też. Chciałabym się wykąpać w basenie. To może tutaj. Następnym razem, dziewczyny. Zamiast robić piaskownicę, to zrobimy basen do pływania. Proponuję na głowę założyć czapki, aby osłonić się od słońca. O, chyba dobrze trafiłem. To tutaj są laleczki LOL Surprise. W końcu mogę do nich dołączyć. Tylko ja, sam chłopiec, wśród tylu dziewczyn. Cześć! Witaj. Chciałbym o coś zapytać. O, o, o rany. Kim ty jesteś? Ojejku, jak ty dziwnie wyglądasz. No jestem LOL Surprise chłopiec. Ja, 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 jak to chłopiec? A, dziewczyny, pomocy! Jakiś przebieraniec jest tutaj! Ratujcie się! O co te krzyki? Co tutaj się dzieje? Uciekaj, uciekaj, mówię ci! Przebieraniec! Ktoś się przebrał za LOL Surprise i udaje chłopaka. Przecież wszyscy wiemy, że chłopaków z LOL Surprise tutaj nigdzie nie ma. Ej no, dziewczyny, nie bójcie się mnie. Nic złego wam nie zrobię. E, skąd ty się tutaj wziąłeś? I, i skąd się wzięło, że ty jesteś chłopcem? Jestem wyjątkową figurką LOL Surprise. Naprawdę, jestem chłopcem. No chyba widzicie. Ubrany strój chłopięcy. Czapka chłopięca. Dziewczyny, nie bójcie się mnie. O, to może ja jeszcze bardziej nałożę sobie ten kapelusz na oczy i chyba szybko stąd ucieknę. O, jak fajnie. Bawicie się w piaskownicy. E, e, posuńcie się, skoczę tam do was. Też lubię zabawę w piasku. Już jak byłem małym chłopcem, to lubiłem. A, wow, ale miły piasek. Co jest, Bobasku? W co się bawisz? O rany, dziewczyny, ten chłopiec jest naprawdę dziwny. Chyba powinnyśmy go stąd przegonić.
O, no daj spokój. Bawi się w piaskownicy, weź go zostaw. Przepraszam. <clears throat> Do ciebie mówię, chłopczyku. Y, Powiedz mi, sko- skąd ty się w ogóle tutaj wziąłeś? O, proszę bardzo. Jedyna odważna LOL Surprise, która się mnie nie boi. Y, bo ja to jestem bardziej ciekawa. Skąd chłopiec LOL Surprise? Jesteś naprawdę wyjątkowy. No, no taka prawda. Wszyscy to są przyzwyczajeni do dziewczynek LOL Surprise. A jak widzą chłopca, to od razu się boją. Ej, nieprawda. Nie wszystkie. Dziewczyny po prostu się tylko przestraszyły. Zaraz im przejdzie. I ja im powiem, że ty jesteś bardzo miły. A powiedz mi, co ty tutaj robisz? Aj, poczekaj, wyjdę do ciebie, to sobie porozmawiamy. No, przechodziłem obok i zauważyłem, że się świetnie tutaj bawicie. Myślałem, że mnie przyjmiecie do zabawy, no ale trudno. Przynoszę wam niespodzianki. Kule, kule LOL Surprise. I to nie byle jakie, bo w tych kulach, w tych niespodziankach będą prawdziwi chłopcy. Woo, będzie ich jeszcze więcej. Dawaj to. Przynoś tutaj szybko. Musisz pokazać tę niespodziankę. Ja już nie mogę się doczekać. Niespodzianka LOL Surprise. Prosto od naszego przepięknego chłopca. Gdy reszta laleczek to usłyszała, od razu dziewczyny wróciły na swoje miejsca i zaciekawione czekają. Czekają na tę wielką niespodziankę. I oto ona, malutka, prawda? Zobaczcie, praktycznie tej samej wysokości co laleczka LOL Surprise. Mini Under Wrap. Let's be friends. Zobaczcie, wszędzie są pokazani chłopcy. I mam nadzieję, że w środku będzie jakiś chłopak. Oni są bardzo podobni do dziewczynek. Ten tutaj nawet jest bardzo podobny do mojej laleczki. Jeżeli się zastanawiacie, skąd mam takiego chłopca, to przeszedł on metamorfozę. Na moim kanale jest taki odcinek, więc koniecznie sprawdźcie. I ten under wrap w takim niebieskim pudełeczku jest naprawdę mały. Trzymajcie kciuki, aby tam był chłopiec. Bardzo, bardzo bym chciała. Tak przynajmniej y, oferta była podpisana, że tutaj będzie jakiś chłopiec. Wow, zobaczcie, niebieski under wraps miniaturowych rozmiarów, seria I Spy. Tutaj niestety nie ma chłopca, tylko jest dziewczynka pokazana. W środku, uu, piętnaście niespodzianek. No nie wiem, czy aż piętnaście ich się tutaj zmieści. No to otwieramy niespodziankę. Ściągamy warstwę.
Pierwsza już ściągnięta, a pokazała nam się kapsuła w takim błękitnym kolorze. I kolejna laleczka. Teraz czas na następny suwaczek. Muszę sobie pomóc nożyczkami. I mamy to, ale to śmiesznie wygląda, takie malutkie. Z jednej strony powinno być przeźroczyste, jak to w underwrapie, ale tutaj nie ma. No to uwaga. Każdy z Was na dole w komentarzu pisze hashtag Sylwia testuje. To jest taki hashtag, dzięki któremu możecie znaleźć wszystkie filmiki, w których to otwieram jakieś niespodzianki. Uwaga, uwaga! Chłopiec czy dziewczynka? Chłopiec czy dziewczynka? Sprawdzamy. A, chyba chłopiec! Ale śmiesznie wygląda. Jaką ma fajną fryzurkę. O, szkoda, że ma głowę innego koloru niż ciało. Jest również rebus, ale nie mamy szkiełka i nie możemy go odczytać. I strój. O, taki dziwny. Jakoś to się o, w ten sposób nakłada. Ej, słuchajcie, on wygląda, jakby miał ubraną piżamę. Wy oczywiście już wiecie, że to jest y, lol surprise fake, czyli chińska podróbka. No i tak się prezentuje ten z chińskiej podróbki chłopiec. W porównaniu do tego, który przeszedł metamorfozę, no to który Wam się bardziej podoba? Oczywiście ten w czapeczce, prawda? Uuu, słuchajcie, ten mój nowy kumpel yy, ma na imię Tomek i trochę się wstydzi. Boi się, że nie będziecie się chciały bawić z chińską podróbką. Dziewczyny, nie boicie się go, prawda? Nie, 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 w ogóle. Teraz to zmieniłam zdanie. Uważam, że chłopcy są słodcy. <laughs> Przepięknie wyglądają. No i chłopców lol surprise powinno być jeszcze więcej. Ja. lol surprise sportsmenka. Powiem Wam, chłopaki, że z chęcią z Wami zagram w piłkę nożną. Albo się pobawię w bieganie, w zawody sportowe, co tylko chcecie. Zaprośmy tego nowego chłopaka do piaskownicy. Chłopcy przecież lubią się bawić piaskiem kinetycznym. O, czekajcie, już robię miejsce. Tylko otrzepię buciki i proszę. O, zobaczcie, już idzie. Chyba będzie się tutaj bawić w piasku. O, w końcu. Nie jestem sam jedyny chłopak. Już zaczynało mi to przeszkadzać. Dziewczyny, będziecie się z nami bawić?
Yy, no pewnie. Ja to chciałabym Cię przeprosić, że no wiesz, tak na początku na Ciebie nakrzyczałam. Przepraszam, nie chciałam, żeby to tak wyglądało. Ale ja bardzo się przestraszyłam, bo ja wcześniej nie widziałam chłopca lol Surprise. Dobra, ja tam to się nie gniewam. W sumie miałaś prawo się przestraszyć. A teraz dziewczyny, chodźcie. Zacznijmy zabawę. Zagrajmy w piłkę, pobawmy się w piaskownicy. Jeżeli macie ochotę, to możecie się schować pod parasolem albo wylegiwać się tutaj na kanapie. Co tylko chcecie. Ważne, aby spędzić szczęśliwie i radosnie cały dzień. Kochani, mam nadzieję, że spodobało Wam się spotkanie z chłopcami lol Surprise. Dzisiaj Wam pokazałam chłopca, który wcześniej był zwykłą laleczką i przeszedł metamorfozę, oraz chińską podróbkę lol Surprise, czyli coś, co chyba bardzo lubicie oglądać na moim kanale. Nie zapomnijcie zostawić komentarzu, nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Oczywiście czekam na lajki i słyszymy się już jutro w zupełnie nowym odcinku. Do usłyszenia! Pa, pa!